Królem Chryste. Dzisiaj Wielka Sobota. Wieczorem będziemy przeżywali mszę, która jest zawsze największym wyzwaniem dla służby liturgicznej, mianowicie Wigilię Paschalną. Ale w tym roku będzie ona nietypowa ze względu na wszystkie warunki związane z epidemią i chociażby wiele rzeczy, jeżeli chodzi o tą liturgię, zostaje ograniczone do minimum. Ale chciałbym zwrócić Wam jedną uwagę a propos liturgii, która jest elementem mszy tylko właśnie podczas Wigilii Paschalnej, mianowicie liturgii światła. W kościele jest ciemno i odpala się paschał poprzez jakieś ognisko czy cokolwiek tutaj rozpalonego wokół kościoła. Zazwyczaj celebrant zaczynał właśnie ten obrządek w kruchcie kościoła i potem przechodził z tym zapalonym paschałem przez cały kościół, odśpiewując oto światło Chrystusa. Dzisiaj tej procesji ma nie być. Liturgia jest ograniczona do samego zapalenia paschału i odśpiewania światła Chrystusa. Kiedy paschał znajdował się na środku kościoła, zawsze podchodziło paru lektorów, starszych ministrantów, którzy odpalali jakieś małe świeczki właśnie od paschału i roznosili to światło ludziom, które jest takim znakiem, że Chrystus jest naszym światłem, On nas zbawia, ale też my powinniśmy być tym światłem dla innych. Jezus rozświetla mroki naszych serc i ten moment zawsze mi uświadamia, co ja takiego mogę robić, żeby być tym światłem Chrystusa dla innych ludzi. Że wtedy, kiedy z kimś przebywam, z kimś rozmawiam, wie, że jestem Bożym dzieckiem i jak mogę po prostu przynieść Chrystusa drugiej osobie.